Witaj. Zapraszam Cię do medytacji prowadzonej, w której otoczysz siebie opieką. Usiądź w wygodnej dla siebie pozycji. Może to być pozycja medytacyjna, ale możesz też usiąść na krześle ze stopami płasko położonymi na podłodze. Niech Twój kręgosłup będzie wydłużony, ale nie napinaj się. Zamknij oczy. Dłonie możesz skierować wnętrzem do góry i oprzeć na kolanach. Weź spokojny wdech przez nos i z wydechem wypuść wszystko to, czego już nie potrzebujesz. Możesz robić wydech przez usta. Wdech i długi wydech. Niech to, co stare i skostniałe, opuści Cię teraz. I jeszcze jeden wdech i długi, uwalniający wydech. Teraz już oddychaj normalnie przez nos. I przenieś swoją uwagę na serce. Zaobserwuj wszelkie pojawiające się emocje, uczucia, ale nie analizuj. Bądź obserwatorem. Pozwól, aby to, co ma przyjść, przyszło do ciebie i to, co ma odejść, odeszło. Zaakceptuj to, co się pojawia. Wszystko jest dokładnie takie, jakie ma być. Jeśli pojawiają się jakieś myśli, pozwól im przyjść i pójść. Nie podążaj za nimi.
A teraz wyraź intencję jeszcze głębszego połączenia się ze swoim sercem. Oddychaj i obserwuj. A teraz powtarzaj za mną w myślach. Jestem dla siebie ważny. Mam prawo dawać sobie czas tylko dla siebie. Będąc sam ze sobą, odnajduję swoją prawdę. Napełniając się miłością do siebie, mogę dzielić się nią z innymi. Wybieram świadomie, aby pomagać i opiekować się sobą najlepiej jak potrafię. Przytulam się do swojego serca. W moim sercu znajduję ukojenie. Moje serce prowadzi mnie ku mojemu wymarzonemu życiu. Moje serce zna odpowiedzi na moje pytania. Dostaję odpowiedzi wtedy, kiedy jestem na to gotowy. A teraz zobacz oczami wyobraźni, jak wokół twojego serca rośnie pole miłości i powiększa się coraz bardziej i bardziej.
Twoje serce wypełnia się białym światłem bezwarunkowej miłości. Promienie tego światła przebijają się teraz przez Twoje ciało, a następnie przez Twoją aurę i obejmują coraz to większy obszar. Światło jest w Twoim wnętrzu i przebija całą Twoją istotę. Poczuj połączenie ze swoim sercem. Poczuj ciepło. Poczuj płynącą energię przez Twoje serce i pozostań ze sobą w kontakcie. Pozostań w tym stanie tak długo, jak będziesz potrzebować. Oddychaj. Wszystko jest w Tobie. Jesteś całością. Jesteś ważny.
Jak będziesz gotowy, odczuj doznania płynące z Twojego ciała. Poruszaj delikatnie palcami rąk i stóp. Poczuj miejsca, w których Twoje ciało styka się z podłożem. I jak będziesz gotowy, powolutku otwórz oczy. Daj sobie jeszcze chwilę, nie zrywaj się. Na spokojnie. Następnie wypij szklankę wody i wróć do codziennych aktywności. Dziękuję, że jesteś. Do usłyszenia.